Wszystkim cześć, dzisiaj gramy sobie, to jest drugi odcinek Fishing Simulator. Będę dzisiaj mam, mam, bo będziemy lepsze rybki dzisiaj łowić. Nie? To pytał X D. Nie wiem. Ale mam nową łódkę tutaj w ogóle. Mam kryształki sobie w grupę weszłem. No i mam wszystko dobrze. Właściwie to dzisiaj pójdziemy sobie połowić rybki. Coś takiego chyba. Nie wiem, gdzie popłyniemy nawet. Chyba tutaj już musimy stać. Kim ty jesteś? X D. Angela Fish. X D. To jest normalnie Angela Fish X D. Jedziemy tam. Połowić rybki. Ale duże fale. Nie no, normalnie są duże fale. Co mam poradzić? Chyba dopływamy. O, ja cię kręcę, ja cię kręcę, rybka, rybka. Dobra. Musimy zabić rekina. Musimy zabić rekina. Czemu ty tutaj się zaspawnowałeś, rekinie? Przecież ja nie chciałem, żebyś ty tutaj się spawnował akurat. Ja cię zabiję lepiej. Czemu rekiny w ogóle przypływałem, jeśli skoro ich... Oni znają, że i oni ich zabiją naprawdę. Ja go zaraz zabiję.
Ale będziemy tak się jeszcze w kółko kręcić, dopóki go zabiję. No, wiem, to nie fajne jest X D. W kółko kręcić się. Jeszcze trochę. Nareszcie udało mi się pierwsze stworze, morskie stworzenie. Pierwszy raz go pokonałem i ja się kręcę. Nie tylko sto dali, to za mało. Jeśli chcecie znać. O, ja nie jestem blisko ty, tego czegoś, ten muzyczka jest inna. Muzyczka jest niefajna. Proszę, żeby tutaj nie była mo moba woda. Mo Mobiwood to jest naj, najsilniejsze stworzenie w tej grze w ogóle. Sobie tutaj połowimy sobie rybki. Rybka. Ja. Ja tutaj jest naj, najlepsza rybka mi się trafiła akurat. X D. I to naprawdę najlepsze X D. Jakim cudem? Nie wiadomym cudem ja to zrobiłem. Nie, nie bierzemy takich osobów lepiej. Nie no, mi lak mi się spodobał tutaj. Nie no, od, pierwsze, od pierwszego wędka, wędki to ja... To ja mam już jakieś cudo tutaj normalnie. Nie wiem, co to zapomniałem, co to jest ryba. Jakaś czarna ze zębami. Aha, to jest uncommon.
Кольцо я шукаю, ну. Я нашла, я, я, я где?
Jakim cudem jakiego złowię jedną rybkę taką? Tylko jedną. I to tyle.
Нет. Я не хочу с ним ходила.
A to jest common, bo się myślałem, czemu tak szybko się łowi. Cicho, cicho.
А, нашла, все, прибачь.
Cicho. Jaka to jest rybka? To też jest uncommon, no co to za gówno?
Я все нашла.
O, to jest epic. To już już nie jest gówno, to jest dobre coś. Ja już mam szczupaka. Szczupaka wziął mi dali.
Ale... Ale szczupak więcej dadzą pieniędzy, bo mamy więcej do... i lepsze i tanki. Teraz trzeba płynąć do naszej wyspy. Płyniemy po prostu. Jak długo się płynie, naprawdę to nie fajnie, że płynie się tak długo. Nasza cel piętnasty level. Jeszcze płynę. Wszystko sprzedać, bo ja mam tam chyba więcej. O kurde, to jest dużo. Ja, to jest dużo, naprawdę. Więcej dało. Aha, ja miałem tam iść. Dobra. Film. Ja chcę kupić coś u ciebie. Ciebie to ja kupię, kupię, kupię coś. Włócznie za pękina. To coś więcej niż gałązka. No nie chcę tak długo ich zabijać. To coś. Nie wiem, co tam to wszystko stracę.
Ja muszę też to ulepszyć, ale nie, muszę re-, rekina zabiję, to więcej dostanę. Logika X D. I, i zostało mi jeszcze trochę, może mogę jeszcze coś kupić. Strange może jeszcze. Nie no, to naprawdę na drugi level tylko wszystkim zostało. Mhm. Kolej, w kolejnym, kiedy będę dostanie i też tak samo, czekaj, ja spróbuję wydropać tutaj lepsze niż coś innego. Tutaj spróbuję wydropać. Czekajcie. Jakim cudem to coś się do, dostało się do mojej wędki? Nie, no to, to jest dobre. Tylko nie, nie płyń. Nie na mnie, okej, dobra. Jeśli by napłynął na mnie jeszcze bardziej, to by, by wyniszczyłem się. Coś jeszcze, coś jeszcze mi dajcie. Ku-, o kurde. Nie wiedziałam, że takie coś mi trafi teraz. No to jest najlepsze coś tam obok tej wyspy. Mam takie coś. Miecznik. Teraz idziemy do oceanu. Tam też są niefajne. I nie, i niedobre coś. Na kajaku, by jeśli wykupię kajak, to szybciej będę jeździć. To na kajak będziemy zbierać. I kajak teraz jest drogi. O ja! Jakim ty cudem w moje, moje, moją wędkę się dostałeś? No jak? Dobra, to, to jest swordfish. Oj, to nie. To jest swordfish. A to jest marlin. Marlin jest niefajny, bo może być nie, niebezpieczny jeszcze. I co to za ryba? Napoleona. Czekaj, to jest uncommon, tak wydaje mi się. A tak, to jest wodny. To jest uncommon, no. To jest uncommon. Albo nie. No to jest uncommon.
I znowu to coś. Tylko jeden raz y, przez y, ten działała, teraz nie działa mi. Zobaczcie, tylko jakieś głupie rzeczy mi się dają. Moda moje, w moją wędkę. Nie, no ja nie wierzę. No nie wiem, jak to powiedzieć. Co to jest za ultra rzadkie? Moja wędka jest za ultra rzadka jakaś. Nie no, co to jest? Jakim cudem ja to dostaję? To jest bardzo... To jest najlepsza rzecz. Aha, nie może, nie mogę teraz legendarny. Nie no, to, to coś jest trochę, trochę rzadkie niż, niż ten sunfish. Sunfish jest rzadsze, najrzadsze tutaj w tym oceanie. I jakim cudem ja tu dostałem takie rzadkie rzeczy? Ja cię kręcę! Co to jest za rzadkość? No to jest legendarny, dali legendarnego Rainbow Parrotfish. Nie no, zaraz mi jeszcze coś dadzą fajnego. No. No teraz tylko ten ziomek będzie mi się spawnował. No fajnie. No okej, chociaż to. No chociaż uncommon. Ale seabear to jest naprawdę ciężkie do zdobycia. Okej. Hmm. I znowu ty. I znowu ty. I znowu ty. Okej, to nie on jest. Ale jest i tak nie fajny pet. No nie, no nie chcę takiego. Nie no. Gdzieś dalej to wędkę rzucę. Nie, to nie chcę. Ja nie chcę takich. Proszę cię. Nie chcę. No proszę was, żebyś ty dał mi legendarny albo Epic Marlin.
No nie no. No dobra, chociaż Nemo. Nemo dali. Bezpłatnie. To jest rzadkie. Nie najrzadsze i to jest rare. Jak mówiłem. I znowu jak, jakieś gówno mi daje. I jeszcze. Naprawdę, Napole... czemu mi Napoleon Fish daje? O, Nemo znowu. <laughs> No znowu Nemo. Czemu ja, ja mam już dwa Nemo? Pierwsze to jest siostrzyczka, a drugie jest chłopak. Nie no, już rodzinka się to yy, normalnie powstaje. Ja cię kręcę w moje dupie. Co to ma być? Nie no. Co to ma być w ogóle? Co to ma być? Co to ma być? Ja mam dwa marliny, jakim cudem. Ja mam już pełny plecak. To fajnie. To fajnie, najlepsze. Bez kitu. Nareszcie mam coś fajnego, naprawdę. Nie no, to jest dobre. To jest dobre. Najlepsze niż... niż nawet to. Tronco, Trontosa. Tipilia, która uderzyła głową. Co za krzycz! Po pierwsze nie grałem mojego syna, Bob Marlin. Łatwo jedna z najtrudniejszych ryb do opieki w akwarium. Bob Marlin. Możesz nawet użyć go jako wykrawacznik. To jest dość ciężkie. Jesteś pewny, że możesz to unieść? No mogę, naprawdę, to jest łatwe niż coś. Nie no, Sibir to jest rzadkie. I wszystkim teraz będę pokazywać, że mam Sibir X. I nikt nawet nie polubi mnie. A wy nie polubicie, bo naprawdę to jest fajne. Mały, ale nie fajny. Nie no, Sibir, jaki fajny. Ile bym ja ma za to sprzedać? Ile mi to sprzeda? Dwa tysiące! Nie no, okej. Bez żartów to sprzedaję. Nie no. Możemy tak długo robić i wszystko nam się uda. Co ty robisz, fale głupie?
Dobra, i płyniemy. Nie no, to fajnie, że to coś takiego dostaliśmy sobie. Jeszcze trochę. Ja sobie farmuję jeszcze na... Tam. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Tylko nieważne. To to co, on ma ten taki level, okej. Płyniemy do wulkanu. Mogliśmy, żeby balonem, tak żeby szybciej było, ale no i co z tego? Już sobie było rekinków po, pofarmimy. Ale fajnie, coś takiego nam się zrobiło. Nie ma rekinów? Ty serio żartujesz z tymi rekinami, a ja chciałem rekinów. Prawdziwych i fajnych nawet. Ja to też farmuję. A nie, nie jesteśmy na tej terytorii na wulkanie. O dobra, jesteśmy obok wulkanu nareszcie. Ja nie wiem co to, ale sobie za, za, zabiorę. Dużo trud. Nie no, ty zdajesz sprawę, że to jest common. Czemu to jest common? Przecież to nie może być commonem nawet. Tylko przypłyniliśmy. Od razu mi dostaje rare. Ja no idę tutaj. Sobie farmuję. Obok brzega. Nie, to nie chcę. Rybka. Chyba to jest za blisko, okej, jedna, ja tylko jeden, żeby sobie w Discover otworzyć tam, że jakby to jest nowa rybka, którą nawet nie widziałem nigdy. No proszę, no Discovered. No ja nienawidzę tą rybkę. On dostaje fajne rybki, a ja mi się, mi się nie dostaje. A no to też mi też dostaje się X D.
Farmujemy sobie ryb. Yellow Snook, no ale to jest uncommon. Jeszcze raz.
Я чекаю, ти мені сказала.
Dobra. Jakieś mi głupie rzeczy dają. Nie no, to mi tą rybkę dają, no ja nie chcę tą rybkę. Coś innego. Inną rybkę. Też fish escape. Co? I rybka w usie. Ja karpia dostałem. No, fajna ryba. Tutaj spróbuję.
Белая.
Ja ciekawe, co to jest epic albo legendarny. Co to jest? Co to jest? Steelhead, a... Czekaj, co, co się stało z tym czymś? Co się stało? Co to było? Co to? Nie wierzę, no nie wierzę, że to jest świetne. Co to? Ja cię kręcę. Dostałem takie rzeczy, które naprawdę dużo kosztują. Ja, no czemu ja, to coś... Tutaj jest po prostu dobry lucky. No się zmniejszył lucky, no dobra. Co mi da X D? Nie no, jakieś gówno. Jeszcze jeden jakiś.
I znowu common carp. Nie no. Ja to rare. Gdzieś tutaj jest duży lucky. Nie no, to nie jest lucky. Tutaj też nie ma go. Ja rybki, nic. Co to było? Co się odwaliło? Czemu to było iks dwa? Ja dostałem rare'a. Ty żartujesz. To mocno. Idę sprzedawać moje bluegill. Bluegill. To jest gila. Gil. Sprzedaję gila. No i to bardzo. Tysiak dostałem. To dobrze. Musi być dobrze. No to sobie kończymy ten widos. Okej, no to sobie kończymy i subskrybujcie, lajkujcie i wszystkim pa, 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 pa. Miau.